Co jest tak głośno? O chuj. Oni co chcą i kim są? Zapytam mieszkańców, może coś wiedzą. Co to się odpierdala? Moja głowa. Gdzie ja jestem? O chuj, co tu się dzieje? Wanna się pali. He? Ojej. Śpię, idź stąd. Co pan robi? Opalam się, kurwa. A, okej. To idę. Długo nie wytrzymamy, trzeba działać.